Sytuacja na dzień dzisiejszy jest zadowalająca, gdyż cena pszenicy, cena pasz jest na bardzo niskim poziomie, a cena tucznika oscyluje w granicach 7,50, 7,80. Jest to zarobek godny dzisiaj. Więc myślę, że póki sytuacja się nie zmieni, to producenci trzody chlewnej będą mogli liczyć na zarobek.
Trzoda bez przerwy jednakowo. Cena jest jednakowa. Wtedy spadła z 9 na 6. No i później się trochę podniosła na te 7 i tak na razie stoi koło 7, 7,20. No ale to żadnego szału nie ma. Ale idzie import. Import. No ale kto ma? Świń nie ma, ale kolejka, jak ja zapisuję, to jakaś kolejka na 2-3 tygodnie jest kolejka, nie? Kiedyś była tydzień, a teraz znowu się zrobiła na 3 tygodnie, jest kolejka ze świniami.
Ostatnie kilka miesięcy, ostatni rok, no sytuacja troszeczkę się unormowała, troszeczkę tej stabilizacji jest w produkcji trzody chlewnej, chociaż te ograniczenia no może się zatrzymały w tej chwili, ale one powiedzmy przez ten cały rok jeszcze postępowały. No w tej chwili może, tak jak wspomniałem, to się zatrzymało. No, ci, co mają hodowlę, to na razie większość nie myśli na razie o zaprzestaniu. A co dalej? Tego nikt nie jest w stanie przewidzieć. Teraz no, te ceny są może nie najwyższe, ale w miarę stabilizacja gdzieś tam troszeczkę jest. No to jeżeli mówimy o cenie gdzieś tam przeliczając na żywo, na szybko, to gdzieś te 7 zł, w granicach tych 7, 6, 6,80, gdzieś te granice 7 zł, 6,80, może i więcej. No to zależy też w jakim czasie, jakie te rzeczy, ale to się tak gdzieś mniej więcej kształtowało. Na dzień dzisiejszy to jest taka troszeczkę stabilizacja, a raczej nie ubywa, ale może jest ta stabilizacja. Mi ciężko też powiedzieć, czy ubywa, czy nie, bo mamy, wiadomo, jedni zaprzestają, gdzieś inni klienci do nas się znowu pukają i to tak, jak ktoś już zamknie raz, to już nie wróci.
Rzeczywiście jest mało świń w Polsce, z tego co wiem. Natomiast nie można się spodziewać, że ta produkcja będzie wzrastać. Przede wszystkim jeżeli chodzi o fermy, jest to budowa ferm jest bardzo drogim kosztem. Wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy to, co się dzieje nawet przy cenie obecnej, Ten zysk wytworzony w produkcji trzody chlewnej jest tylko i wyłącznie w cyklu zamkniętym. Minimalny zysk. Natomiast jeżeli są kupowane warchlaki, czy to z polskich ferm, czy z zagranicznych ferm, bo bardzo dużo warchlaków wjeżdża do naszego kraju, no to o zysku nie możemy na dzień dzisiejszy mówić. Co będzie dalej z mięsem, nie wiemy. Czy będą gospodarstwa inwestować? Wielki znak zapytania, poważne przedsięwzięcia finansowe. Trzeba będzie się zastanawiać nad tym, co zrobić. Czy będą dofinansowania? No ja liczę tutaj na jakieś dofinansowania ze strony państwa. Może te pieniądze, które wpłyną z KPO, zostaną wyodrębnione na budowę albo na budowę ferm. Nawet bym tutaj nie widział w refundacjach nie wiadomo jakich, ale przykładowo, żeby były kredyty na przykład bezprocentowe. To już dużo by pomogło hodowcom trzody chlewnej, żeby to mięso w Polsce zabezpieczyć.
Przed świętami nie było problemu z dostawami, było na bieżąco. Ceny są wyższe. W kwestii jakości trudno powiedzieć. W zasadzie starają się. Tym, co zależy, żeby byli na rynku, to próbują to zrobić to już prawidłowo. Natomiast ci, co nie chcą, to raczej na rynku długo ich nie będzie. Czy to opłacalne? Może przy bardzo dużej ilości produkcji, może to by przynosiło jakieś określone dochody. Natomiast przy małej produkcji trudno mówić o dużych zyskach. Zważywszy na to, że mamy przecież obok siebie sieć marketów, która licytuje się między sobą, kto taniej wypromuje czy łopatkę, czy schab. W związku z tym podejrzewam, że też i wyroby będą również w takiej samej sytuacji. Nam będzie to trudniej przekonać klienta, że nasz wyrób to prawda jest lepszy niż ten w markecie.